Cześć. A, o, lagi. Serwera wam podam w I P tym razem. Nie to co w tamtym. Ale lagi, nie wiem, czy będę nagrywał na tym serwerze, bo patrzcie. Tu jest na dwieście pięćdziesiąt osób sto pięćdziesiąt siedem plus ja to sto pięćdziesiąt osiem. <coughs> Serwer jest wielki. Są warp Igrzyska Śmierci. Znajdziecie mi po niku Karmelek. Wiecie jaki? O taki o. Patrzcie. Oto właśnie ten, co napisałem, Karmelek siedemdziesiąt trzy, to ja. Może będę na Master Patchu. O kurczę. Dobra, nieważne. Ja nic nie mówiłem. Jo, co jest? Patrzcie, jaki ładny spawn. Patrzcie, co dają na początek. Kolczugi. <coughs> Przepraszam. Dobra. To będzie taki odcinek bardziej, jakby to powiedzieć, taki informacjowalny. Informacyjny, sorry. I tego. No i tyle. Serwer dam wam w I P. To jest CreeperWorld. A ten, ten jest zlogowany. Wow, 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 dobra. Przy nagrywaniu się... O, Rockstar! Rockstar! Z Lolocrafta. Tak, ale nick. Gruby Joint sto dwadzieścia dwa. Doktor Gruby Joint sto dwadzieścia. Dobra, to... No to... Cześć, czołem. Czołem.